Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmie z serii Namaluję to jeszcze raz. Lekkie opóźnienie, bo film miał być w niedzielę, a mamy chyba środę. Tak, jest zdecydowanie środa, ale no czasem tak wypada, że po prostu czegoś nie zdążymy zrobić. Teraz postaram się nagrać na zapas i e, widzimy się oczywiście w niedzielę, oprócz dzisiejszego dnia. No i uwaga, co e, tym razem malujemy? Malujemy pirata. E, tutaj akurat pamiętam, dziewczynki poprosiły o psa pirata. To jest rok dwa tysiące osiemnasty, ale nie maluję dzisiaj psa pirata. Namaluję normalnego pirata, więc yy, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie po siedmiu latach. A, no właśnie, mój model. <laughs> Dzień dobry, <laughs> proszę pana.
Dzień dobry.
Co by pan chciał namalować?
A czy umie pani namalować pirata?
Ach, umiem.
Wow, zawsze chciałem być piratem!
<laughs> Wcale cię nikt do tego nie zmusił.
Wcale mnie nikt do tego nie zmusił. Zawsze chciałem być piratem.
Czy jesteś na to gotowy?
Tak, zawsze chciałem być piratem.
Ej, ale mówisz tak, jakbym ci tekst przygotowała, który masz mówić. Wiesz o tym?
Nie, żono, nie przygotowałaś żadnego tekstu.
Ej! Robisz ze mnie terrorystkę. <laughs> Ja ci robię flagę Niemiec na tobie. Nie robimy tu żadnych...
Deutschland, Deutschland.
<laughs> Przestań.
No tak się, tak się śpiewa, nie?
Nie.
Nie? Jak jest w hymnie, nie tak?
Nie wiem, nie znam hymnu Niemiec. Okej, kochani, słuchajcie. Lecimy dalej. Jak widzicie, flaga Niemiec została zlikwidowana.
Dzieci się łatwiej maluje, nie? Bo mają krótsze stopy i się im na stopy nie staje.
Nie no, wystarczyłoby, żebyś przyniósł nasze profesjonalne krzesło. To wtedy byłoby mi dużo łatwiej, bo bym się nie musiała do ciebie pochylać. A wiesz, teraz to jest mi ciężko się pochylać. <laughs> Co ty robisz? Znowu zgubiłam gąbki, a są.
Sprężę się jak... Strężę się jak struna. E, e, struna. Prężę się jak struna, a nie strężę jak struna. Ktoś być winny musi. Tr, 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 tr.
Okej.
Galop na czole. Co?
Co? Jaki galop na to. Okej, uwaga. Lecimy dalej. Właśnie sobie zdałam sprawę, że znowu zapomniałam o jednej rzeczy, dość istotnej.
Jakiej?
Yy... Potrzebuję. Dobra. Potrzebuję
Wody?
Czarnego.
To jest takie pytanie, jakie się słyszy w trakcie malowania. Czy ja stracę oko, proszę pani?
Ej, nigdy żadne dziecko mnie nie zapytało, czy straci oko.
Serio?
No?
Nie pytali.
Okej.
<laughs>
<laughs> Okay. Czy wszystko jest w porządku?
Strasznie jak kokocze.
Jedziesz dzisiaj na mecz. Będziesz wyglądał, jakby cię pobił, pobił oko.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie śmiej, nie rozśmieszaj mnie, bo mi się ściska i mnie boli.
Co ci ściskasz? Jeszcze nie dotykam. <laughs> Trochę ci brew ten.
Dobra, trudno, jolo, dawaj.
<laughs>
Póki mi jednej nie namalowałaś, to jest git. I wiesz co, jak mi teraz swędzi na tym oku, byś tak podrapał.
Tak, tak, tak. Nie mogę otworzyć farby.
Na szczęście masz męża w domu. Gdzie siłą woli otwarłem. My to możemy w ogóle zamiast kanału animacyjnego jakiś komediowy założymy.
Tak, tak.
Kabaret na żywo.
Nie, tak już jest.
Widzicie? Jest śmiesznie i chłop się nie musi za babę przebierać.
Tylko za pirata.
Mm. I czy ty malujesz jedną brew?
Nie!
Czemu mi myrdasz tam w okolicy połączenia brwiowego?
Ale ty bzdury opowiadasz, prawda?
Mm.
Napiszcie Konradowi, że nie ma jednej brwi.
Gadasz bzdury. Napiszę, kto dotrwał do tego momentu, pisze Konrad, gadasz bzdury. Co ty robisz?
<laughs> Maluję ci. Ale nie jedną.
Co ty robisz? Czemu zrobiłaś kreskę między brwiami?
Nie ruszaj się, bo mi się tutaj ten...
Już znaczy ty mnie ośmieszasz?
<laughs> Nie.
Malujesz mi drugą brew?
Widzicie, jak to jest nie wierzyć swojej własnej żonie?
Wierzę, ale ja mam coś, coś takiego, co się nazywa impulsy nerwowe i czuję.
To zaufaj mi.
Ja ci ufam, jakby nie ufał, to bym już wstał. Weź na to poprawkę.
Okej.
Mm. Jak tego pędzla używasz, tego cienkiej końcówki, to strasznie łaskocze.
Ej, dzieci tak nie marudzą. Ale w sumie jesteś dorosłym facetem.
Właśnie teraz wzięłaś sobie kolejną grupę społeczną. Boże, dlaczego moja kolejna brew pokrywać na czarno? Nie zrobiłaś mi brwi do połowy czoła, prawda?
<laughs> Nie. Dlaczego w ogóle masz takie podejrzenia w stosunku do mnie? Prawda, nie rozumiem.
Mm.
<laughs>
Właśnie kot zrobił.
Śpi jak coś i coś mu się śni. Dzisiaj już się nie myje.
Jezu, jak mnie swędzi w nosie. Ja nie mogę się podrapać na wizję, będzie, że dłubie.
<laughs> Dobrze, jesteśmy już bliżej końca niż dalej.
Legitne.
Tylko nie ruszaj się, bo wtedy wszystko się psuje, no.
Nie ruszam się, nie ruszam się, no.
I uwaga, no, nasz pirat prawie jest gotowy. E, mamy to. Kiedyś mój pirat wyglądał tak, a teraz wygląda tak.
Motyla noga!
Pamiętajcie o tym, żeby zostawić serduszko, obserwację i zapraszam Was na kolejny odcinek. Namaluję to jeszcze raz. Do zobaczenia. Bye, bye.